Witajcie na kanale BePro, a dzisiaj pełna ścieżka, jak zostać backend developerem, jakich rzeczy się uczyć, jaka wiedza jest potrzebna. Przejdziemy krok po kroku. I bez zbędnego przedłużania przejdźmy do konkretów. Pierwsza sprawa, jaką musicie poznać, to podstawy internetu, jak działa internet, jakie tam są podstawowe takie protokoły, na przykład HTTP, HTTPS, jak działają przeglądarki, jakie rzeczy można w przeglądarkach robić, jakie są ich ustawienia i generalnie narzędzia deweloperskie przeglądarek. Jak prawym przyciskiem na przykład klikniecie i tam jest inspect element, no i cały ten, że tak powiem, to sekcja, to przydałoby się, żebyście podstawy znali. Dalej DNS-y, jak działają, po co są, co to jest nazwa domeny, jak domeny działają, jak IP działa, czy już trochę niżej, hostowanie, jak działa hostowanie różnych plików w chmurze, w sieci, w internecie, co to w zasadzie znaczy i jak to można zrobić. Taki jeszcze krótko wspomnę, że trzeba uczyć się też podstaw frontendu, żeby na tym backendzie sobie radzić, więc jakieś tam podstawy pewnie HTML-a, może jakiś naprawdę prosty CSS i prosty JavaScript też musicie umieć. Dalej, Operating Systems, czyli systemy operacyjne przeróżne, ale najbardziej Linux, więc macOS, Linux, Windows najczęściej wybierane, a Was najbardziej będzie dotyczyć Linux. Tutaj w szczególności nauka terminala i tu takie komendy terminalowe jak grep, awk, sed, lsof, curl, wget, tail, head, less, find, SSH, kill, więc mamy kilkadziesiąt już, które wymieniłem, które musisz poznać. Wątki, współbieżność, czyli threads and concurrency, więc tutaj macie do wyboru naprawdę obszerną wiedzę, natomiast polecam Wam się uczyć już na przykładzie konkretnego frameworka, bo nie musicie być mistrzami od samego początku tym współbieżności. Procesy, które <clears throat> rozumiemy jako procesy w systemie operacyjnym, musicie zrozumieć i z grubsza, jak ten system operacyjny w ogóle działa, gdzie ma tą swoją pamięć, jak tą pamięć można modyfikować, tak zwane I/O, czyli input-output, jak czytać z różnych podpiętych urządzeń, jak wypisywać na jakieś inne urządzenia typu monitor, typu ekran, więc tutaj mamy różne, różne opcje i tutaj przez monitor rozumiem taki zewnętrzny, który też ma ekran i przez ekran rozumiem ekran laptopa w tym stwierdzeniu. A tak zwany POSIX i jego podstawy, standardowe wyjście, wejście i wypisywanie błędów i z tym związane też pipy. Ale żeby to wszystko porządnie się nauczyć, to trzeba wybrać też jakiś język backendowy. I to nie jest miejsce w tym filmiku na to, żebyśmy tutaj dywagowali, który jest najlepszy albo który jest najlepszy dla Ciebie. Jest do tego oddzielny mój film na temat języków programowania, poszukaj na kanale, ale najprawdopodobniej wybierzesz na przykład Java, Go, Rusta, może Pythona, Rubiego, PHP, C Sharp, więc to takie chyba najpopularniejsze. Natomiast zdecydowanie jest jeszcze wiele, wiele innych języków bardziej egzotycznych, na przykład Haskell, więc to nie jest tak, że to są wszystkie Twoje możliwości, natomiast no, na początek bym polecał coś takiego prostszego właśnie jak PHP, Python, może Java. Dobrze, systemy kontroli wersji. I tutaj Git jest dla Ciebie podstawą do nauczenia się. Być może będziesz też z Subversion pracował w przyszłości, więc pewnie poznasz sobie te systemy kontroli wersji. To się dość prosto w praktyce uczy, więc lepiej po prostu poćwiczyć praktycznie niż czytać, dowiadywać się, jak to tam faktycznie działa pod spodem, jakie tam są algorytmy zastosowane, nic z tych rzeczy, po prostu naucz się tego używać, naucz się rozwiązywać podstawowe problemy typu konflikty, typu jakiś revert i tym podobne rzeczy. Natomiast jak już tą wiedzę zdobędziesz, to bazy danych. I tutaj mamy relacyjne i nierelacyjne. Z relacyjnych to na przykład Postgres, ostatnio wiedzie prym, MySQL, co też jest dość popularną opcją, MariaDB, MS SQL to jest podstawa, czego musisz się nauczyć, SQL, SQL w skrócie mówiąc, więc bez tego po prostu no, nie poradzisz sobie na backendzie. Musisz znać podstawowe konstrukcje, może też rekursję, bo w SQL-u można robić, to już było coś fajnego, jak się tego nauczysz. Jeszcze masz Oracla potencjalnie do nauczenia pod względem właśnie tych różnych możliwości relacyjnych baz danych.
Ale jak już się tego nauczysz, okazuje się, że wcale nie tylko relacyjne bazy danych są, ale są też nierelacyjne, tak zwane NoSQL, czyli NoSQL. I tam mamy już konkretne dokumenty zamiast wierszy, można powiedzieć, w takich właśnie tablicach, tabelach. I tutaj mamy do wyboru takie technologie jak na przykład MongoDB, które jest dość popularne, taki numer jeden można powiedzieć, CouchDB, mamy DynamoDB, no jest jeszcze kilka innych opcji, ale MongoDB to jest to, od czego powinien zacząć. Okej, dobrze. No i jak już nauczysz się podstaw tych wszystkich baz danych, to przyda się poznać takie koncepty związane z bazami danych, modele na przykład ORM, poznać takie zasady jak ACID, mamy transakcje, z transakcjami musimy się, że tak powiem, mocno oswoić, czyli to przyjdzie w czasie, ale to jest podstawa działania i wyboru odpowiednich baz danych, więc to musicie bardzo dobrze rozumieć jako backend developerzy. Musicie rozumieć też podstawowe problemy algorytmiczne, w tym dlaczego potrzebujemy na przykład indeksów, by rozwiązywać czas dostępu do danych, taki problem, że po prostu potrzebujemy szybko wyciągać niektóre informacje. Ale jak już się nauczymy takich podstawowych rzeczy, wyciąganie, zapisywanie, kasowanie, to jeszcze bazy danych mają to do siebie, że przechowują bardzo ważne dane, więc musisz nauczyć się pracować z tymi danymi w czasie, czyli tworzyć kopie zapasowe, robić replikacje, robić poprawki na tej bazie danych, czyli przygotowywać takie, można powiedzieć, patche. I niektóre z tych baz danych mają taki koncept jak sharding, więc musisz poznać ten sharding. No i tam jest bardzo dużo jeszcze takiej teoretycznej, dodatkowej wiedzy, którą opcjonalnie w czasie pracy będziesz poznawać przez te wszystkie szczeble kariery, od juniora, przez mediora aż do seniora. A jak już się nauczysz baz danych, bo powiedzmy, że ten temat już chciałbym zamknąć, bo jeszcze mamy kilka rzeczy do omówienia, natomiast o bazach danych można by gadać i gadać, więc to nie jest tak, że to jest wszystko, ale to chyba wspomniałem o takich podstawach. Ważna sprawa APIs, czyli Application Interface. I tutaj będziesz non-stop tworzyć takie API. Czy to na potrzeby frontendu, czy na potrzeby mobilnych frontendów, czyli aplikacji mobilnych na telefony, a może na telewizory. Nie wiadomo, musisz nauczyć się pisać tak API, żeby było po prostu niezależne od tych różnych platform i udostępniało dane tak, jak rzeczywiście są potrzebne te dane, czyli uczyć się wyciągać w tak bezpieczny sposób dane, żeby po prostu zbyt czasami wiele nie powiedzieć dla kogoś nieautoryzowanego. No ale też, żeby coś powiedzieć, trzeba znać format, w jakim to będziemy przekazywać, czyli JSON, XML na przykład, więc takie podstawy będziesz musiał poznać. Z tym związany REST, sposób już komunikacji, można powiedzieć modelowania tych API, lub SOAP, też ważna rzecz, trochę można powiedzieć, że dla takich bardziej dinozaurów teraz, ale wciąż w wielu projektach jest wykorzystywany, więc możesz spróbować przynajmniej podstawy poznać. Ale z czasem przychodzą bardziej skomplikowane koncepty jak Open API, będziemy mieli Swaggera, który pozwala Ci dokumentować te Twoje API, pokazywać je na przykład frontendowcom. Mogą pojawić się trudniejsze jeszcze koncepty jak ten HATEOAS, więc tam mamy naprawdę już skomplikowany sposób przekazywania linków i tego, gdzie użytkownik może przychodzić z danych miejsc w aplikacji. Ale chyba najtrudniejszy koncept i zarazem najważniejszy, autoryzacja, autentykacja, więc ten auth cały i z tym związane różne sposoby tego. Mamy OAuth, mamy JWT token na przykład, podstawowa po prostu autentykacja, czyli e-mail, password. Z tym związane cookiesy, które przechowują te dane często na frontendzie, jakimś w przeglądarce, ale cache występuje też na innych poziomach, więc może będziesz coś cache'ować po swojej stronie, więc może sposoby cache'owania też będziesz musiał poznać, ale to zaraz o sposobach cache'owania. Z tymi autoryzacją, autentykacją mamy jeszcze na przykład OpenID, więc tutaj jest kilka możliwych rzeczy. No i z tym związane też dodatkowe integracje, na przykład z SMS-ami, z jakąś platformą, która wysyła SMS-y, czyli komunikacja API do innego API, jak to ze sobą powiązać, bo na przykład wysyłanie SMS-a, żeby ta dwuskładnikowe uwierzytelnianie działało, czyli jak zaimplementować taką funkcjonalność, to wszystko musisz się nauczyć. No i niestety jest to dość częsta funkcjonalność tworzona przez backendowców, więc to nie jest tak, że to jest gdzieś tam jeden taki pakiet się instaluje i działa, tylko często trzeba dostosowywać do potrzeb konkretnych aplikacji. Ale wspomniałem cache'owanie. Cache'owanie, czyli zapisywanie policzonych informacji, można powiedzieć, że Cache wykorzystujesz właśnie po to, czyli jak coś policzysz, to nie chcesz tego zapomnieć, bo być może zaraz będzie znowu potrzebne, na przykład kilku użytkowników pyta o to samo. I z tym związane takie rozwiązania jak Redis albo Memcached, to server-side'owe cache'owanie, może Content Delivery Network, czyli cache'owanie typowo takich statycznych assetów, typu obrazki, czasami frontend, który jest statyczną paczką po prostu. Możesz poznać też trochę cache'owania tego client-side, czyli właśnie wykorzystanie tutaj pamięci przeglądarki. I tam wcale to nie musi być taki prosty cache, tam są nawet bazy danych, na przykład IndexedDB, więc naprawdę można trafić na rozwiązania całkiem skomplikowane. Ale jak już zaczynamy takie sprawy jak cache, warto wspomnieć web security, czyli bezpieczeństwo w sieci i kto jak nie programista backendowy musi znać podstawy bezpieczeństwa i różne triki podstawowe hakerskie. Więc tutaj kryptografia na początek, może tak, czyli jak tak naprawdę ukrywa się hasła, za pomocą jakich algorytmów takich kryptograficznych, jak one działają, które są już na dany dzień bezpieczne, a które zostały już złamane, bo w czasie generalnie te algorytmy, które były wykorzystywane na przykład 10 lat temu, już niektóre nowoczesne komputery po prostu je pokonują, po prostu są na tyle wydajne i na tyle dużo obliczeń wykonują, że są w stanie rozkodowywać takie hasła z przeszłości, więc jaki aktualnie algorytm jest stosowany, taki by zabezpieczyć przed dekodowaniem informacji. Coś takiego jak sól w kryptografii, więc takie podstawowe pojęcia, a jak już mówimy o samym security, to będziemy mieli CORS policy, które musisz poznać. To jest chyba Content Security Policy albo oddzielnie jedno i drugie w gruncie rzeczy HTTPS, czyli co ta SK znaczy na końcu, że to jest Secure Protocol, szyfrowany. Trochę jak działa też VPN, od razu może zrozumiesz, może będziesz musiał skonfigurować dostęp do jakichś zasobów Twojego API tylko po VPN-ie, więc takie sprawy. Certyfikat SSL, żeby rzeczywiście tego protokołu używać, żeby się wyświetlała zielona kłódeczka na Twojej stronie internetowej. No i takie z OWASP-a podstawowe jakieś 10 problemów, na przykład bezpieczeństwa trzeba poznać tak na start, żeby tym juniorem zostać.
No i dobra, załóżmy, że już coś tam zakodziliście. Powiedzmy, że podstawy bezpieczeństwa przerobione, to testowanie Twojego kodu, podstawowe testy unitowe, testy integracyjne, być może cross API jakieś testy, czyli kontrakty tak zwane. Więc tutaj naprawdę duże pole jest do popisu, może być też potencjalnie testowanie architektury, ale to może też być w, że tak powiem, zadaniach DevOpsa, więc to niekoniecznie musisz umieć jako ty, natomiast unit testing to jest twój chleb powszedni i podobnie integracyjne testy już bardziej całych kilku metod, na przykład twojego API. Warto wspomnieć CI/CD, czyli Continuous Integration, Continuous Delivery, jako same dwa terminy to pewnie jest tydzień nauki, jak to konfigurować, jak to stawiać w chmurze. Może jak pracujesz z DevOpsem, to dostaniesz to za darmo, ale musisz też podstawowe te jakieś templatki, czy dockerowe, czy na przykład na AWS, to musisz poznać takie podstawowe konfiguracyjne rzeczy. A jak już tworzysz ten software, to musisz poznać podstawowe pryncypia takie, które się ciągną w tym świecie programistycznym od lat, które zostały wypracowane. Jest kilkadziesiąt takich skrótowców na bardzo ważne zasady, na przykład DRY, Don't Repeat Yourself, YAGNI albo KISS czy SOLID. To są takie słowa kluczowe, które skracają dłuższe terminy. I tutaj może nie będę wszystkich po kolei przechodził, bo zwyczajnie no, nie starczyłoby czasu, to też są dość duże terminy. Całe książki praktycznie są napisane na każdy z nich, można tak powiedzieć. Może oprócz tych typu DRY właśnie, don't repeat yourself, bo to jest takie samo, że tak powiem, tłumaczące się, czyli nie powtarzaj swojego kodu, czyli nie rób Ctrl-C, Ctrl-V, jeżeli tak się zdarzy, to po prostu staraj się zrobić jakąś abstrakcję i reużywać kodu. Gang of Four, patterny, wzorce projektowe. No to już coś dla takich mediorów, żeby się porządnie tego nauczyli. Domain Driven Design, Test Driven Development jako podstawa TDD, więc przed tym nie uciekniecie. Ale architektura też i związane z nią wzorce, ale to już może troszkę później. CQRS, Event Sourcing, Serverless, podejście, Software as a Service, Mamy tam mikroserwisy, też z takich architekturalnych rzeczy, monolityczne aplikacje, dlaczego je się przepisuje, dlaczego się nie skalują, jakie są powody w ogóle wielkich rewolucji, jaki jest Twój udział w tym i jaka jest Twoja rola w takich często refaktoringach, więc no, musisz to poznać. Co tutaj warto wspomnieć, jeżeli potrzebujesz optymalizować jeszcze treść i prędkość jego wyświetlania, możliwość filtrowania albo dawanie możliwości filtrowania pewnych danych dla użytkownika, to jeszcze takie bardziej, można powiedzieć w skrócie, cache skomplikowane, czyli oddzielne nawet czasami bazy danych, które w pewien sposób przyspieszają odpowiednie zadania. Na przykład mamy Elasticsearcha, więc to raczej taki chleb powszedni w wielu produktowych firmach. Więc no poza tym, co czasami SEO, więc SEO też się trochę łączy z frontendem i backendem, bo musisz też rozumieć te podstawowe informacje, jak podawać tą treść, jak możesz sprawdzać performance, szybkość ładowania. To się zaraz zwiąże z tym, co na początku powiedziałem, DNS-y, gdzie mamy centra na świecie z bazami danych czy z informacjami, bo jeżeli tworzysz na cały świat aplikację, to Ciebie to interesuje, jak szybko idzie po prostu informacja kablami przez na przykład całą Europę i to może mieć realny wpływ na SEO, więc to nie jest tak, że tylko frontendzi mają się tym zajmować. Ale wracając trochę do takich kodowych rzeczy, bardziej message brokery typu Kafka, RabbitMQ, czyli kolejki, chyba po polsku to najlepsze słowo będzie, czyli tam wrzucanie na te kolejki tych message'ów, czyli wiadomości, jakichś eventów, jeżeli eventowo macie taką architekturę. Z tym związana konteneryzacja, wirtualizacja, mamy Dockera przede wszystkim, musisz Dockera się nauczyć, bo to pozwoli Ci pracować na niemal takim samym środowisku jak Twoi koledzy i koleżanki, więc tutaj to jest kluczowe tak naprawdę teraz w tym developmencie, tak żeby przyspieszać też znajdywanie bugów i łatwiej współpracować z całym zespołem innych backend developerów. Wspomniałem o API wcześniej i do API wchodzą nowe podejścia, na przykład ostatnio dość mocno GraphQL się pojawia wszędzie, więc takie nowe podejścia do robienia API i z tym związane takie rozwiązania jak Apollo, Relay, więc no tutaj ciągle te complexity rozwiązań rośnie, więc coraz to więcej rzeczy trzeba z grubsza rozumieć.
Grafy trzeba czasami kumać, czyli takie specjalne struktury programistyczne, które pozwalają pewne algorytmy zaimplementować. I z tym związane właśnie podejście na grafach oparte, ale w tym wypadku w innym miejscu, czyli bliżej API, czyli jako interfejs. Ale grafy i tak w programowaniu dość obecne są, często pod spodem gdzieś w strukturach, ale warto mieć pojęcie, po co są, dlaczego je wykorzystujemy i jakie są typy tych grafów, a o tym są całe takie książki, na przykład 1000-stronicowe, o kolorowaniu grafów i inne takie fajne koncepty. To można poczytać czasami z ciekawości, jak ktoś chce coś naprawdę poważniejszego rozwijać, na przykład zrobić rewolucję na cały świat, bo wymyśli jakieś bardzo szybkie rozwiązanie, to polecam wtedy taką lekturę. Web serwery, to co wspomniałem, jak chcecie już te swoje API gdzieś postawić, coś wyświetlić, coś w ogóle, żeby coś działało, to Nginx na przykład, Apache, jak ja to mówię, i tam Microsoftowe jeszcze są serwery takie inne, więc no spektrum możliwości jest naprawdę duże. Ja już tam nie przypominam konkretnie jeszcze więcej jakichś ważniejszych, ale tam naprawdę jest duży wybór. Praktycznie co język to macie inne rozwiązanie, więc trochę tego jest. I na koniec chyba, to trochę już napomknąłem, skalowalność. Skalowalność, coś nad czym w dużych aplikacjach, takich na kilka państw, na kilka województw, musicie pamiętać, bo chodzi o ilość użytkowników i fakt, że ci użytkownicy są na całkiem dużym terytorium. Z tego, że jest ich dużo, trzeba rozwiązania budować szybkie, trzeba skalować architekturę, czyli dostęp do danych powinien być równie szybki jak dla kilku użytkowników, a to może się związać z tym, żeby mieć kilka baz danych, żeby mieć takie na region jakieś przygotowane rozwiązania. To może się wiązać z tym, że trzeba data centers wybrać dodatkowe z na przykład kilku providerów, a nie tylko z jednego, więc tutaj mamy sporo, sporo konceptów, tam jest coś takiego jak load balancing, throttling, można powiedzieć, czyli żeby jeden użytkownik za dużo zasobów naraz nie pobierał i przez to inni nie cierpieli. Jak to można jeszcze tutaj Takie podstawowe problemy wspomnieć ze skalowaniem, na przykład szybkość tego skalowania. Czyli jeżeli przewidujemy, że jest jakiś konkurs na przykład o 17, to jak szybko jesteśmy w stanie podnieść 100 serwerów, żeby to obsłużyć? Bo na co dzień nie chcesz mieć aż tylu serwerów po prostu działających, bo to jest zbyt duży koszt, czyli nie chcemy, żeby one działały jałowo, bo nie ma zainteresowania, tylko w momentach, kiedy jest zainteresowanie, serwery mają się, że tak powiem, zeskalować i umiejętne takie skalowanie to naprawdę wyczyn. To trzeba rozumieć, umieć i zaplanować. A w większych aplikacjach będą jeszcze takie specjalne strony jak status page i z tym związane po prostu raportowanie o downgrade'zie systemu, czy tam można powiedzieć jego upadku wydajności, bo czasami udostępniacie taki Service Level Agreement, czyli SLA, i obiecujecie swoim klientom, że coś będzie działać, a może się okazać, że jednak nie działa, więc to trzeba ich uczciwie informować, żeby mogli podejrzeć stan w danym momencie. No ale to jest tylko jedna forma monitoringu, taka publiczna. Wy jako deweloperzy jeszcze musicie cały szereg narzędzi, na przykład z AWS-a poznać, jak monitorować swoją infrastrukturę, jak monitorować to, co się dzieje w aplikacji, na przykład analityka działania waszej aplikacji, czyli takie na przykład programy jak Amplitude, jak Google Analytics. To może brzmi bardzo podstawowo, ale się okazuje, że to narzędzie jest naprawdę, naprawdę potężne. Jeżeli się dobrze nauczycie Google Analytics, to zapewniam Was, że przeciętny użytkownik Google Analytics tam sobie nie zdaje sprawy, że to narzędzie potrafi takie rzeczy. Zatem to jest bardzo skomplikowane narzędzie, jeżeli umiecie je konfigurować i, że tak powiem, takie bardziej rzadkie funkcjonalności wykorzystywać. No i może na tym zakończmy tą na razie ścieżkę, bo tu już wchodzę na taki junior, medior, senior tematy, a Was interesuje raczej ten start na tym kanale, więc tyle na dzisiaj. Zostawiam Was z tym ogromem różnych terminów. Pamiętajcie, nie wszystkiego musicie się tego uczyć. Jakby z każdej tej sekcji, w której coś opowiadałem, na przykład w bazach relacyjnych podałem kilka przykładów, wybierzcie jedną, nauczcie się jednej bazy danych. Podobnie w systemach operacyjnych wybierzcie na przykład tego Linuxa, nauczcie się podstawowych jakichś komend w terminalu, utwórzcie folder, przejdźcie do niego, wrzućcie go na przykład do jakiegoś serwera w sieci, takiego statycznego, tam się nic nie będzie uruchamiało, żadna aplikacja, tylko wrzućcie swój plik przez SSH na przykład. Nauczcie się takich rzeczy. Nauczcie się na przykład z tym GitHubem ten klucz wygenerować.
publiczny, wrzucenie tego, tak żeby repozytorium było dostępne tylko dla osób z tym kluczem. Podstawowe takie rzeczy. Później na przykład weźcie tą Javę, zróbcie jakiś tam serwerek na Springu i tak małymi, małymi kroczkami wszystkie te tematy przejdziecie. Ważne, żeby wymyślić sobie aplikację, która pozwoli Wam przejść po tych tematach. Czyli ja bardzo zachęcam, żeby znaleźć sobie taki malutki projekcik, na którym będziecie się uczyć takich podstawowych, że tak powiem, terminów i w tym jednym konkretnym aspekcie, który już tam zdecydujecie, czyli wybieracie język, wybieracie jedną bazę i tak dalej. Nie będziecie się turbo zastanawiać, dlaczego ona jest najlepsza, bo na potrzeby domowego projektu każda będzie dobra prawdopodobnie, więc tutaj chodzi o to, o bycie podstawowe, umiejętność stworzenia jakiejś aplikacji od początku do końca, a nie, że się będziecie uczyć, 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 nauczycie się ćwierć, ćwierć tego, co dzisiaj powiedziałem, później będziecie się kolejną ćwierć uczyć i zanim się nauczycie wszystkiego, to już tego na początku nie będziecie potrafić, a praktyki nie będzie prawie wcale, więc tutaj apeluję o to, żeby uczyć się na praktyce, ćwiczyć i ćwiczyć dużo. Czasami nie wystarczy godzina dziennie, to niestety muszę z przykrością przypomnieć. No, ale mimo wszystko wierzę w Was, na tym kanale są naprawdę ambitne osoby, więc powodzenia i widzimy się w następny poniedziałek.